Siema, z tej strony ja Mikołaj. Dziś taki trochę inny film, bo w plenerze. Dzisiaj będzie porównanie chyba moim zdaniem dwóch największych chipsowych gigantów, prawda? Lay's i Crunchips. Trochę inny film właśnie dzisiaj, a to z tego powodu, że specjalnie nie mam dostępu do komputera. I tak, może najpierw porównanie cen. Cenowo to się prezentuje tak, że w sklepie, w którym ja to kupiłem, czyli w Chacie Polskiej, obie paczki kosztują tak samo, czyli 5,89, a mają 140 gramów, a tu 140 gramów, dobra. I dzisiaj będziemy sobie je porównywali. Najpierw właśnie już porównaliśmy cenę, teraz będzie porównanie smakowe, tak? To może na pierwszy ogień pójdą Lay'sy. No, to chyba każdy jadł. Bardzo fajne, chrupkie. Bardzo dobrze smakują. No. Teraz pójdźmy do Crunchipsów. Przejdźmy. Z tego co wiem, tutaj w ogóle Crunchipsy mają olej słonecznikowy. Może będzie odwrócone, bo nagrywam przednią kamerką. A ten mają chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, olej palmowy. Także tutaj na plus dla Crunchipsów. Crunchipsy. No, wygląd. No, ja tutaj mi się wydaje, że to są bardziej takie... W sumie nie. Chciałem powiedzieć, że to są bardziej złote, ale w sumie to chyba zależy od chipsa. No, teraz nie wiem, który... Dobra, to był Crunchips. To spróbujmy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że Crunchips są o wiele mniej chrupkie. W sensie, serio. Może ja na takie chipsy akurat trafiłem, ale one są serio o wiele mniej chrupkie. I to jest jak dla mnie na minus. Zdecydowanie tak. Moim zdaniem tutaj Lay'sy są o wiele lepszym wyborem, jeśli chodzi o smak. Wygląd. Teraz tak.
Tak wygląda Crunchips. Taki, właśnie mi się wydaje, że jest trochę bardziej żółty. A ten jest właśnie taki złoty. Możecie sobie porównać. Może na kamerze to wygląda trochę inaczej. I ten jest, nie wiem, czy zauważyliście, taki przezroczystszy. Spokojnie widać. A tu, no tu już tak średnio. I właśnie. No mi się wydaje, że jak i wygląd, tak i smak jest po prostu lepszy w Lay'sach, tak? No, zdecydowanie. Także wiem, że Lay'sy są gdzieniegdzie droższe, <clears throat> droższe niż Crunchipsy, ale mi się wydaje, że te 20, 30, 40 groszy można należy poświęcić, bo smak jest nieporównywalnie lepszy, nie? No, ale się napierdzielam. No. To tyle na ten film. Dzisiaj się pojawią dwa filmy w rekompensacie, dlatego, że wczoraj nie było. No. To elo.